Skąd biorą się zmiany zwyrodnieniowe stawów? Czy pojawiają się jedynie wraz z upływem czasu, kiedy człowiek się starzeje? I czy tylko osoby starsze cierpią z tego powodu? Witam Cię bardzo serdecznie w ósmym odcinku podcastu Ortopedia Moja Pasja. Ja nazywam się Michał Drwięga, jestem ortopedą, a w podcaście omawiam problemy ortopedyczne, pokazuję, jak pracuję, czym kieruję się, proponując konkretny sposób leczenia oraz jakie są jego alternatywy i możliwe powikłania. Jeśli interesujesz się ortopedią, szukasz rozwiązania swojego problemu po urazie, miałeś kontuzję lub jesteś z drugiej strony barykady i uczysz się ortopedii, koniecznie wysłuchaj tej audycji. Cześć. Odpowiedź na pytanie zawarte we wstępie oczywiście brzmi nie. Co prawda stawy zużywają się wraz z wiekiem, jednak to zużycie raczej nie doprowadziłoby do całkowitej destrukcji stawów. Jednym z czynników niszczenia stawów jest uraz. Uszkodzony i nieleczony lub leczony niedostatecznie staw szybciej się zużywa i dochodzi do masywnych zmian zwyrodnieniowych niezależnie od wieku człowieka. A są również choroby ogólnoustrojowe, które doprowadzają do stopniowej destrukcji stawów. Jednym z czynników uszkadzających stawy jest właśnie nasz bohater dzisiejszy, czyli kwas moczowy, o którym chciałbym dzisiaj chwilę pogadać. Um, naukowo kwas moczowy to, uwaga, dwa sześć osiem trójhydroksypuryna. Jest jednym z końcowych produktów przemiany związków azotowych w organizmie. Występuje w zasadzie w całym naszym organizmie, w moczu, w krwi, w wątrobie, w śledzionie, w mózgu. Przewlekle podwyższony poziom kwasu moczowego nazywa się hiperurykemią i na co dzień może to być stan kompletnie bezobjawowy, a patologie ortopedyczne z nim związane w koniec końców rzadko z nim samym kojarzone. Co innego, kiedy mamy do czynienia z tak zwanym ostrym atakiem dny moczanowej, takiego użyję sformułowania, kiedy dochodzi do krystalizacji kwasu moczowego, co wyzwala ostry stan zapalny. Obie te sytuacje omówię jeszcze za chwilkę dokładniej, bo może najpierw warto powiedzieć, kto jest narażony na stany podwyższonego poziomu kwasu moczowego.
A wymienię czynniki ryzyka, czyli płeć męską, wiek, ryzyko wzrasta z wiekiem niestety, oraz przede wszystkim dobrostan ekonomiczny. Nie bez powodów mówi się, że jest to choroba królów. Pada pytanie, skąd u nas podwyższony poziom kwasu moczowego? No i możliwości są tu oczywiście dwie, bo albo za dużo go dostarczamy do organizmu, albo za mały, za mało wydalamy. Proste. Chociaż w zasadzie nie do końca jest to precyzyjne stwierdzenie, bo de facto my nie jemy kwasu moczowego, więc trudno, żebyśmy go dostarczali. On jest tworzony w naszym organizmie, pochodzi głównie z katabolizmu puryn powstałych w biosyntezie kwasów nukleinowych, czyli związków przenoszących informacje oraz energię w komórce. Takim, takim związkiem jest na przykład A T P, oraz w mniejszym stopniu również w rozpadu puryn dietetycznych, czyli puryn, które są dostarczane w mniejszej lub większej ilości z pożywieniem. O ile nie mamy wpływu na ilość związków purynowych powstałych w czasie biosyntezy wspomniałych kwasów, wspomnianych kwasów nukleinowych, też nie do końca, o tym za chwilę też powiem, o tyle możemy kontrolować oczywiście to, co jemy. Jak już kwas moczowy powstanie, trafia on do krwioobiegu, gdzie część trafia do tkanek, tam może się osadzić, a jeśli trafia do nerek, to jest tam prawie całkowicie odfiltrowywany. A jeśli nerki go nie odfiltrowują, albo odfiltrowują niewystarczająco, to on zostaje w krwi. A dlatego też hiperurykemia często współistnieje z chorobami nerek, w tym szczególnie u osób po przeszczepie nerki, ale również z innymi chorobami jak cukrzyca, nadciśnienie, zaburzenia lipidowe, otyłość, mm, choroby serca, łuszczyca. A trwa dyskusja, czy hiperurykemia wywołuje te choroby, czy też te choroby zwiększają ryzyko wystąpienia hiperurykemii, czyli jak zwykle nie wiadomo, co jest pierwsze jajko czy kura. Kwas moczowy jest dla organizmu trucizną i od niej się trzeba uwolnić za wszelką cenę. Normy laboratoryjne podają prawidłowy poziom kwasu moczowego sięgający siedem miligramów procent u mężczyzn i sześć u kobiet. Według EULAR, a jest to Europejska Liga Przeciw Reumatyzmowi, prawidłowy poziom nie przekracza sześciu, a według B S R, Brytyjskiego Towarzystwa Reumatologicznego, nawet pięciu. W praktyce na wydrukach z laboratorium zazwyczaj norma jest około siedmiu i ktoś, kto ma sześć dziewięć, mógłby być pewnie zadowolony, że ma w normie, ale tak naprawdę to ma problem. Dlaczego? Rozmawiając z pacjentami, ja często tłumaczę, dlaczego nie można być blisko górnej granicy normy. Na przykładzie samochodu. Samochodów większość z nas używa, więc porównania są jakby spotykają się ze zrozumieniem. No to jedziemy sobie tym samochodem i na naszym obrotomierzu skala sięga do dziewięciu. Jednostki tam pomijam już. Czyli do takich obrotów nasz silnik jest w stanie kręcić, zwiększyć obroty, ale pomiędzy siedem a dziewięć to już jest to czerwone pole, czyli można powiedzieć, że to siedem to jest dla tego silnika norma. Ale czy w, wręcz w takim razie możemy jeździć na granicy czerwonego pola cały czas? No, można popróbować. A silnik oczywiście będzie nienaturalnie wył i pewnie długo tak nie pociągnie. A czy więc chcemy mieć kwas sześć dziewięć przy normie siedem? Ja osobiście no nie bardzo. Wolałbym pomiędzy cztery a pięć, a może nawet trzy a pięć, było idealnie. I oczywiście możemy czasem przegazować nasz silnik raz na jakiś czas i mieć nawet i dziewięć, no ale oczywiście nie cały czas. Poziom kwasu moczowego podwyższymy sobie jedząc produkty bogate w związki purynowe, będące z kolei produktem rozpadu białek. I tak patrząc na wskazówki dietetyczne, a najbardziej zaszkodzimy sobie, uwaga, pijąc piwo, jedząc czerwone wino a, lub owoce morza. Hmm. Czym jeszcze możemy sobie zaszkodzić? A, oczywiście czysty alkohol i słodkie napoje, szczególnie takie z zawartością fruktozy, która dodatkowo nasila degradację wspomnianego wcześniej A T P, a, który jest prekursorem kwasu moczowego, czyli no, w zasadzie jak tym, co jemy, też możemy wpłynąć na nasz metabolizm wątroby. Co jeszcze mamy na czarnej liście? O, poczytam trochę, bo dietetykiem to już nie jestem. A weźmy na to takie zdrowiutkie soki, świeże soki z owoców, na przykład z pomarańczy. One potrafią dwukrotnie zwiększyć ryzyko wystąpienia hiperurykemii. Uwaga, ryby, dorsz, karp, łosoś, makrela, pstrąg, ale i sandacz, sardynka, sola, szczupak, szproty wędzone, a śledź nawet. Na owocach morza już wspominałem, wywary z mięsa, galarety mięsne, mięsne podroby, takie jak grasica, cielęcina i wieprzowina, nawet warzywa, brokuły, brukselka, groszek zielony, kalafior, kukurydza, papryka, por, szpinak. Można by się zastanowić w takim razie, co można jeść i tu chyba odeślę już do odpowiednich opracowań. Wspomnę tylko, że może o produktach, które są dla mnie pewnym zaskoczeniem, bo do czasu przygotowania się do tego materiału miałem trochę inne przekonania. Otóż według Oxford Text, Textbook of Rheumatology w wydaniu czwartym dowiaduję się, że na rozwój hiperurykemii nie ma wpływu wino. Ryzyko to jest jeden zero pięć, czyli ciut podwyższone tylko, a kawa nie tylko nie zwiększa ryzyka, a nawet je ogranicza, mając indeks ryzyka zero czterdzieści jeden u mężczyzn i czterdzieści trzy u kobiet. Tu jednak może wystąpić inny czynnik, bo kawa działając moczopędnie i odwadniająco, co jest czynnikiem wystąpienia podwyższonego poziomu kwasu moczowego, może wpływać na właśnie jego poziom.
Dlatego pijąc kawę należy pamiętać o odpowiednim nawadnianiu organizmu. Jak ktoś wypije w ciągu dnia trzy kawy i nic innego, to raczej nie może się spodziewać, że ten poziom kwasu mu się obniży oczywiście mimo tego indeksu. Gadam już chwilę i tylko raz na początku użyłem nazwy dna moczanowa, która z tym kwasem moczowym się wiąże. Otóż przewlekła hiperurykemia doprowadza do odkładania się takich złogów, kryształów kwasu moczowego, czy też moczanu sodowego. Te z kolei osłabiają tkanki. Znane są guzki dnawe, czyli takie depozyty kryształów w obrębie tkanki podskórnej, bo to już skrajny przypadek, ale kryształy infiltrują niejako tkanki, a takie jak ścięgna czy chrząstki w stawach, powodując zmniejszanie ich elastyczności, a więc zwiększanie podatności na urazy, a nawet mikrourazy, z czasem do destrukcji takich tkanek. Co za, za tym idzie, wracamy do początku naszego wywodu, destrukcji stawu. A w stawach dodatkowo może dojść do nagłego wykrystalizowania dużych ilości kryształów moczanu, co objawia się tak zwanym rzutem, atakiem dny moczanowej. Taki atak podejrzewany, podejrzewamy, kiedy z masywnym bólem stawu w okolicy stopy czy stawu kolanowego przychodzi, dajmy na to, dobrze usytuowany mężczyzna w wieku czterdzieści pięć lat z nadwagą, nadciśnieniem, nie stroniący od alkoholu, po imprezce z grillem. To już mamy rozpoznanie w zasadzie. Taki staw będzie zaczerwieniony, obrzęknięty, bolesny, gorący, słabo będzie się ruszał, wszystkie objawy zapalenia. To wszystko wywołują kryształy, które wykrystalizowały się w tym stawie. Przewlekła hiperurykemia sprzyja wystąpieniu ataku dny moczanowej, a imprezą, czy też tą karkóweczką, piwkiem, no przegazowujemy ten nasz silnik. A są jeszcze inne ogólne czynniki sprzyjające wystąpienia ataku. Można tu wymienić przebyty uraz stawu, a jego, przebytą jego operację, zmienione P H stawu, nadmierny wysiłek fizyczny, stres, przechłodzenie czy wychłodzenie w ogóle danego stawu. Większość ostrych ataków dny moczanowej pojawia się w nocy i występuje samoistnie po paru dniach, czy ustępuje samoistnie po paru dniach. Ból jest na tyle dotkliwy, jednak że pacjenci szukają pomocy lekarza, który zanim ich poleczy, powinien przeprowadzić diagnostykę taką różnicową w kierunku urazu, złamania, zapaleń bakteryjnych. No i chyba przyszła pora na omówienie leczenia. Podzielę ten temat na leczenie samego ataku dny moczanowej oraz leczenie hiperurykemii. Dwie różne rzeczy. Leczenie ostrego napadu polega na zwalczaniu stanu zapalnego i bólu przy pomocy leków przeciwzapalnych, znieczulających oraz odpoczynku. I pierwszą linią działania są niesterydowe leki przeciwzapalne, takie jak naproxen podawany dwa razy po pięćset miligramów, czy indometacyna trzy razy pięćdziesiąt. Podobne działanie przy zazwyczaj lepszej tolerancji przez pacjentów będą miały wybiórcze inhibitory receptora C O X dwa, czyli na przykład etorykoksyb w sprzedaży jako Kostarox, dwa razy sześćdziesiąt miligramów, czy celekoksyb, na przykład Aclexa dwa razy dwieście.
Od wieków leczenie dny kojarzone jest również z kolchicyną, a przez niektórych uważana jest w ogóle za lek pierwszego rzutu i faktycznie jest bardzo skuteczna, choć używać jej należy z rozwagą, ponieważ no, potrafi wchodzić w interakcję z wieloma innymi lekami, nie jest taka najzdrowsza. Kolchicyna jest w tabletkach po pół grama, czyli pięćset miligramów. Początkowo bierze się ją dwie tabletki naraz, potem jedną co trzy godziny, ale łącznie nie wolno przekroczyć sześciu miligramów, czyli dwunastu tabletek. Co można zaproponować pacjentowi w gabinecie a jeszcze? Hmm, oczywiście taki staw można nakłuć, punkcję zrobić, bo opróżnienie go z płynu, który tam się zebrał, a odbarcza ten staw. W zasadzie tych zalet jest kilka, bo oprócz odbarczenia, zmniejszenia bólu, możemy też uzyskać materiał, który a, możemy zbadać pod mikroskopem, jeśli takim dysponujemy, a mając wystarczającą pewność co do rozpoznania, można po takiej punkcji podać lek sterydowy do wnętrza stawu. Uzyskujemy wtedy bardzo szybką poprawę, zmniejsza się ból, stopniowo zmniejsza się obrzęk. Hmm, może jeszcze o tym mikroskopie wspomnę. W płynie pod mikroskopem z możliwością użycia światła spolaryzowanego, więc nie pod każdym mikroskopem, można wykryć kryształu, kryształy tego kwasu moczowego, w zasadzie moczanu sodowego, który ustawiając się w świetle spolaryzowanym, te kryształy ustawiając się w świetle spolaryzowanym pod różnymi kątami, świecą albo na niebiesko, albo na żółto, bo są tak zwane dwułomne. I stwierdzenie obecności takich kryształów jest stuprocentowym potwierdzeniem diagnozy dny moczanowej. W leczeniu ostrego rzutu dny można również zastosować lek sterydowy podawany doustnie, na przykład prednizolon w dawce trzydzieści miligramów dziennie. Um, przyjmuje się go rano, jak zawsze sterydy, ale tu uwaga, krótko, pięć dni maksymalnie. Mówiłem na początku o chorobach współistniejących. Przenikanie się tych chorób ma również odzwierciedlenie w ich leczeniu, bo leczenie chorób współistniejących może utrudniać leczenie dny, a z kolei leczenie dny wpływa na przebieg leczenia tych chorób współistniejących. Nie wiem, czy to jasno się wyrażam. Leki na przykład odwadniające używane w, leku, w leczeniu nadciśnienia mogą zwiększać poziom kwasu moczowego w osoczu. Choroby nerek uniemożliwiają nam skuteczne stosowanie leków niesteroidowych, przeciwzapalnych w atakach dny moczanowej. W końcu kontrola poziomu cukru u chorych na cukrzycę będzie zdecydowanie trudniejsza przy zastosowaniu leków sterydowych przy ostrym rzucie dny. Kontrolę hiperurykemii, czy teraz mamy drugi punkt, i obniżenie poziomu kwasu moczowego zawsze zaczynamy od usunięcia czynników ryzyka, o których mówiłem, i od zastosowania odpowiedniej diety, w zasadzie zmiany w ogóle sposobu odżywiania. I ważne jest intensywne również nawadnianie, wypijanie co najmniej dwóch litrów wody, najlepiej z sokiem z cytryny. Tu zrobię jeszcze dygresję, bo nie wspomniałem, skąd my wiemy w ogóle, że ktoś ma za wysoki poziom kwasu moczowego.
Odpowiedź mogłaby być banalna, bo pewnie każdy powie, że no po prostu trzeba zbadać krew w laboratorium. A zresztą mówiłem o tym na początku. I to jak najbardziej jest prawda, tylko znowu nie cała. A, bo to tylko jeden pomiar, który być może pokaże, jaki był poziom kwasu w danej chwili, kiedy się badaliśmy, ale jak się te poziomy kształtują w ciągu kolejnych dni i tygodni, to już oczywiście nie wiemy. I robienie codziennie badania w laboratorium, no to będzie bardzo trudne, nikt tego nie wytrzyma, tym bardziej, że powinniśmy taki pomiar robić na dobrą sprawę dwa razy dziennie, czyli rano na czczo, wieczorem przed snem, no i to już jest w ogóle niewykonalne. A dlatego jeśli chcemy wiedzieć, czy mamy problem z kwasem moczowym i chcemy określić jego wartości, to najlepiej zaopatrzyć się w takie małe urządzenie do samodzielnego pomiaru kwasu moczowego, jak glukometr wygląda trochę, czyli taki aparat do mierzenia cukru. I są to bardzo proste aparaty, do których wprowadza się taki jednorazowy pasek, a na pasek trzeba kapnąć kroplę krwi po nakłuciu opuszki palca. To nie jest jakoś bardzo bolesne. No i wynik mamy w zasadzie w ciągu kilku sekund. W notatkach pod tym podcastem umieściłem link, gdzie w razie czego można zobaczyć bądź kupić nawet taki aparat. Jak mamy już wszystko pomierzone i wartości są za duże pomimo stosowanej diety i zmiany nawyków, możemy pomyśleć o dodatkowym leczeniu farmakologicznym obniżającym poziom kwasu moczowego. Istnieje kilka grup leków. Pierwsza to inhibitory oksydazy ksantynowej, druga środki urykozuryczne oraz trzecia zwana ury, ura, urykazami rekombinowanymi. O czym ja mówię? Pierwsza grupa leków hamuje metabolizm puryn do kwasu moczowego, więc hamuje jego wytwarzanie. Należy tutaj allopurinol, allopurinol, czyli milurit, febuxostat, adenurik i pewnie mógłbym tu skończyć wymieniać, a, bo przy reszcie mm, tych grup jest pewne duże ale. Mianowicie druga grupa leków nasila wydalanie kwasu moczowego, więc niby fajnie. Można tu wymienić dyzurik, benzbromaron, probenecyd. Kłopot jest tylko taki, że te leki nie są dostępne w Polsce. Znam pacjentów, którzy jeżdżą z receptą polską do Niemiec i zaraz za granicą kupują takie leki, bo w Niemczech już można kupić. Ich stosowanie jest bardzo skuteczne, jednak trzeba pamiętać, że jest on przeciwwskazany u osób z kamicą nerkową. Jest jeszcze trzecia grupa leków, która przetwarza kwas moczowy do alantoiny, dobrze rozpuszczalnej w wodzie i łatwo wydalanej przez nerki. A i tu ten taki lek to się nazywa rasburykaza. Niby pięknie, ale niestety podaje się wyłącznie we wlewie dożylnym i ma bardzo ograniczone wskazania. Mianowicie stosuje się ją w profilaktyce i leczeniu ostrej hiperurykemii w celu zapobiegania ostrej niewydolności nerek u osób z nowotworem złośliwym układu krwiotwórczego.
w przypadku ryzyka szybkiego rozpadu a, lub zmniejszenia masy nowotworu na początku chemioterapii. Czyli w zasadzie można go stosować wyłącznie bezpośrednio przed chemioterapią i na jej początku. Także pomimo potencjalnej skuteczności nie jest używany w codziennej kontroli poziomu kwasu moczowego. Myślę, że dosyć szeroko udało mi się omówić temat hiperurykemii, dny moczanowej. To jest poważny temat, bo wiele osób cierpi z tego powodu i czasem nieskutecznie leczy stawy, nie mając świadomości, że nosi w sobie takiego cichego zabójcę. Jeśli więc ty lub, lub ktoś, kogo może znasz, ma problemy ze stawami, a nie wiadomo dlaczego choruje, nie wiadomo dlaczego niszczą się stawy, to może warto sprawdzić poziom kwasu moczowego. Ja dzisiaj się już żegnam. Zachęcam do napisania jakiegoś krótkiego komentarza pod tym wpisem na mojej stronie pod adresem w w w kropka d r mick kropka p l ukośnik zero zero osiem, jak ósmy odcinek podcastu. Może też być na iTunes. Zachęcam do, do subskrypcji na YouTubie. Tam masz do wciśnięcia łapkę w górę i dzwoneczek do powiadamiania o nowych nagraniach. Dziękuję Ci już dzisiaj za, spędzo-, za wspólnie spędzony czas i jak zwykle życzę wielu udanych, zdrowych, bezpiecznych aktywności sportowych. Do usłyszenia.